Witam w kolejnej części Diablo. Dostaliśmy w nagrodę od uzdrowiciela w wiosce za wykonanie zadania pierścień. Pierścień całkiem niezły, który podnosi nam żywotność o 10, znaczy w zasadzie zdrowie o 10 punktów, a ponadto daje nam wszystkie odporności 10%, czyli całkiem niezły. Zanim udam się z powrotem do trzeciego poziomu, gdzież tu jest napój pełnego uzdrawiania. Kupimy sobie troszkę napoi, bo już nam się kończą. Ok, mamy pełny pasek, czyli mogę wracać na trzeci poziom. Jak tam z naszym doświadczeniem? Ile nam? No jeszcze troszkę nam brakuje do dziewiątego poziomu. Ale nieźle mi ten rozwój wychodzi. <clears throat> Nie mam problemów jak na razie z żadnym bossem, ani potworem. Tasak spisuje się świetnie. Okej, wchodzimy tu. Psikus albo cukierek. Puk, puk. Psikus. <laughs> Następny. To wejdę chyba, bo nie mam całego dnia, żeby na was czekać. Coś tutaj mieliście w tym swoim przytulnym gniazdku? Niczego nie było. No to nie. O, tam mamy jeszcze zejście. Zaraz się tam udam. Sporo się nachodzi. Akadwach. Akadwach, tak się nazywa mój bohater. Sporo się, chłopcze, nachodzisz po tych podziemiach. Z drugiej strony, kto by pomyślał, w Tristram taki skromny kościółek, a takie wielkie piwnice. Och, jak ich się tu nazbierało. O kurczę. Czy tam był jakiś pomniejszy boss? Chyba tak. O, to stał. O. Ach, kurczę, aż mnie osaczyli. Łe, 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 łe. Chodź, chodź, chodź tutaj. Gnijący ścierwo. Ukryty. Okej, czy ja już zabiłem tego narzuta? Chyba zabiłem. Sztyletu nawet nie biorę, jak nie jest magiczny. Biblioteka. Chodzimy.
Mrocznie w bibliotece. O, księga portali. O, super. No, jeszcze poziom dostaliśmy. Rewelacja. Okej, najpierw się trzeba uporać z tymi mrocznymi. Tylko co się z tą księgą portali robiło, to ja już naprawdę nie pamiętam. 9. poziom. No, szybko mi idzie zdobywanie tych poziomów. Wymagane 20. Aha, chyba dzięki księdze portali można sobie w dowolny sposób, dowolną ilość portali otwierać, tak? Dobrze mówię? Chyba tak. No ale tak czy siak brakuje mi 9 punktów magii, żeby ją w ogóle móc używać. Więc na razie ją olejemy. Mamy tutaj... A, nie będziemy cię identyfikować. Skoda swoi. Od tego jest Deckard Cain w wiosce. O, następni. Chodź, chodź, chodź. I na ciebie przyjdzie kolej. Powolutku. O, aż mu głowa odpadła. Dobra, idziemy teraz tu. O, padaj. Następny, następny i następny. O, znaleźliśmy tu jakieś zwłoki. Czyżby kolejny mieszkaniec wioski? Tak. Weźmiemy od ciebie pieniądze. Oficjalnie oddamy je członkom twoim najbliższym. Nieoficjalnie o tym zapomnimy. A pieniądze wydamy. Oczywiście na kontynuację naszej wyprawy. Dobra, idziemy do góry. Tu skrzyneczka pusta. Oż, dostałem strzała. AK2, utrzymaj się. Jak na razie idzie ci całkiem nieźle. Oj, czy to tam następny boss? Krwawy ozor. No, na szczęście bardzo wolny. Zwój identyfikacji. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tylko nie wszyscy naraz. Kurde, w plecy mnie bije. No, teraz pora na ciebie. Cios, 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 cios. Ale go załatwiłem. Co tam miał przy sobie? Łuk. Nie był to wymagający dla nas przeciwnik. Zresztą jeszcze takiego nie było w tej grze. O, więcej przeciwników jest po prostu upierdliwych. Ale to się może zmienić. Ale jak na razie jest łatwo i trzeba się z tego cieszyć. Klinga magiczna bierzemy.
Okej, o co to są pieniądze jeszcze? Chodź. O, ile was jest. A! A! O! Falcon niemagiczny to w ogóle nas nie interesuje.
I gotta pawn some of this stuff.
Skórzana zbroja też nas nie interesuje. Pewnie będzie jakieś byle co. A, chodźmy najpierw do tych drzwi. A dzień dobry. I dobranoc. A! O, uniknąłem. <laughs> Pięknie, AK2, pięknie. No i zwój portalu drugi.
Too much baggage.
Jest dobrze. Długa laska. Ona może być droga. Co wyrzucimy? Zwój identyfikacji. Do widzenia. To tu. Zwój portalu. Nie, nie. Uzdrawiania wyrzucimy. Ile długa laska zajmuje miejsca? O kurde, dużo zajmuje. Dobra, tarczę wywalimy. A weźmiemy laskę. Nie chcę mi się tak biegać do tego miasta tam i z powrotem. Dopiero jak będę miał pełny ekwipunek magicznych przedmiotów, to znaczy takich, które coś tam będą kosztować, wtedy się będę do tego miasta udawał. Lub jak mi zacznie brakować eliksirów uzdrawiających. Bo i tak może niedługo być Claymore magiczny. No, teraz już się muszę udać do tego miasta. No dobra, więc szybko idziemy. Biegusiem, biegusiem. Najpierw do Dekarda, później do Gisworda. Dekardzie, identyfikuj nasze przedmioty.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Długa laska, stówka. Co to jest? Odrzuca cel. O, fajna. Fajna, ale ją będzie można sprzedać u wiedźmy chyba. Klinga. Szansa na cios minus 8%. <laughs> O, plus 45 do obrażeń. To jest dobre. I narzuta. Plus 17 do życia. Też całkiem niezła. Dobra.
Well, what can I do for you?
Najpierw naprawiajmy, a później sprzedajmy. Są znacznie droższe takie przedmioty. Napraw, napraw. Co takie drogie? Tasak rzeźnika. Patrzcie, ile on nas kosztuje. Napraw i napraw. Okej, teraz to sprzedajemy. O! No tak.
Nie wiem, czy ja wyszłem na plus, czy wręcz straciłem. Bo czasami i tak się zdarza, że się traci. Dobra, to zostawiamy. Jeszcze do Wiedźmy nie idziemy. Jeszcze portal mamy. Wracamy z powrotem na trzeci poziom. Gdzie jestem? Tu jestem. Aha, miałem wziąć ten Claymore. 1.12. Daleko ci do mojego tasaka. O. Kolejny coś ala zombiak miał eliksir uzdrawiania. Kuferek. W kuferku pieniążki. Sztylet. Sztyletów nie potrzebujemy. Jeszcze jeden kuferek. I ostatnia wnęka mi została na tym poziomie. Sarkofag, a w sarkofagu eliksir uzdrawiania. Pewnie ktoś go tam wsadził, zombiak. Oni w ogóle chyba lubią te eliksiry, bo strasznie ich dużo mają. Pewnie im smakują. Okej, mroczny. Co w kuferku? Pusty kuferek. O, skądżeś ty się wziął? Diabliku, leziesz za mną od drugiego poziomu? I ukryty. Jeden, drugi, trzeci. Jest tu coś? Nic tu nie ma. Okej, skończyliśmy chyba cały trzeci poziom. Więc nie pozostaje nic innego jak zmykać na poziom czwarty. Szybko, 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 bo nie ma czasu. O, eliksir. Jeszcze po drodze znajdujemy. Eliksirów tutaj w tych piwnicach jak grzybków w lesie. Dobrze, one nam się przydadzą zawsze. Na poziom czwarty.
Okej, witam na czwartym poziomie. Zaczyna się robić coraz bardziej mroczno. Gdzie idziemy? Na dół pójdziemy. O, widzę tam jakieś truchła. A to co? Zjadacz zarazy. Aj, znam cię! Już mieliśmy z tobą do czynienia. I co, i co, i co? Trup zarazy. O. Płonący trup. A ciocie. Mały topór. A, weźmiemy go. Najwyżej go później wyrzucimy. Coś tu jest? Nic tu nie ma. Biblioteka. No pewnie, że idziemy. A w bibliotece trup zarazy. Wykształcony. Jeden i drugi. Magister inżynier trup zarazy. Okej. Co tu mamy? Księga Ognisty Piorun. Czy ja ją mogę używać? Aj, niestety nie. 15 ma. Niewiele mi brakuje. W ogóle tutaj nie trzeba dużo magii, żeby wprawnie posługiwać. Znaczy, może wprawnie to nie, ale żeby w ogóle posługiwać się czarami. Więc fajnie było, jakbyśmy znaleźli jakiś przedmiot, który by nam tą magię podnosił, bo punktów doświadczenia mi szkoda poświęcać. A kuku. Dobra, dobra. I tam będzie przejście dalej. A to wszystko w tej części. Zapraszam na kolejną część.